Cześć, witajcie na kanale Grywalnie, ja jestem Nonem, to jest moja świątynia gracza. W dzisiejszym materiale jest X Rodzicu i zobaczymy sobie, słuchajcie, nową figurkę, która dotarła do mnie do kolekcji. Jest to figurka z gry Tomb Raider. Mamy tutaj naszą Larę w lepszej, słuchajcie, tutaj pozie i ogólnie w lepszej figurce niż ta, co była ostatnio. Jakoś, znaczy tamta była ta chyba klasyka, tak? Jakoś tak, ale ta mi się bardziej podoba. Oczywiście figurkę zakupiliśmy, bo oczywiście miałem pewne różne tam dziwne zarzuty od niektórych ludzi. Zakupiliśmy, powtarzam, zakupiliśmy, czy za pieniądze, ja mam pieniądze, daję komuś, czy kupuję. W sklepie planetaprezent.pl, jeżeli ktoś by z Was chciał zakupić taką oto figurkę bądź inne figurki, to z kodem GRYWALNIE5 macie 5% rabatu, z GRYWALNIE10 macie 10% rabatu. Na dole jest opisane, do czego dany kod rabatowy służy i macie też oczywiście darmową dostawę lub odbiór osobisty, co kto woli. Ta figureczka kosztowała gdzieś chyba w Planeta za 349 zł. Jakoś tak. Zobaczymy, czy Dark Horse tutaj dowiodło. Widziałem kilka figurek, których twarz w ogóle się nie zgadzała z tą, co jest tutaj. Wyglądała tam naprawdę tragicznie, taka troszeczkę jakby coś malowanie było robione na wietrze. No ale cóż, zobaczymy. I słuchajcie, co ciekawe, idziemy zrobić unboxing tam dalej. Wreszcie posprzątaliśmy w tamtym miejscu, więc jest gdzie pokazywać różnorodne sprzęty, więc tutaj już Was nie będę męczył tym oto bałaganem, który jest u mnie na biurku. Tak więc lecimy sobie tam, łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i widzimy, chciałem już zakończyć, idziemy do drugiego stanowiska do nagrywania. No. No jesteśmy już tutaj na drugim stanowisku do nagrywania. Jak widzicie, z tyłu mamy takie dodatkowe puzzle powstały, dzięki czemu jest troszkę bielsza ściana. Mamy inny stół, zwykły, biały, już nie ma tam tego materiału plastikowego, więc o wiele łatwiej się będzie cokolwiek tutaj pokazywało. I tak, słuchajcie, prezentuje się front naszego pudełka. Tak wygląda ono z boku. Tak wygląda z tyłu. Mamy trzy grafiki przedstawiające naszą figurkę. Na dole informację, że jest to właśnie od firmy Dark Horse i z tej strony wygląda to tak. Niestety jest to kolejna figurka z serii tych ekologicznych, bo jak wiecie, Dark Horse przeszedł na wytłoczki z jajek. Tak to wygląda, dlatego że figurka już nie jest zapakowana w plastikową obwolutę, która ma ją chronić przed uszkodzeniami, tylko jest zapakowana w taki dziadowskie coś. O, zobaczcie, tak to wygląda i w takim czymś dostajemy figurkę. Jest to moim zdaniem gówno, mówiąc tak wprost i pokrótce i dosadnie, bo to przed niczym nie chroni, to jest po prostu tak, jakbyśmy wrzucili do kartonu i tyle, i ta figurka w środku sobie lata. A lata sobie, bo jedynie jest tylko pokryta, widzicie, folią. No i to takie sobie moim zdaniem, o, takie dziadostwo, ale rozumiem, coś, co jest z drzewa, jest bardziej ekologiczne. No cóż, dobrze, tak wygląda nasza figurka. Mamy zapakowaną w taką folię. Trochę śmierdzi, mamy tutaj wymienną dłoń i tu jeszcze jest coś dodatkowo. Co tu jest? Kolejna wymienne ramię i tu drugie, więc możemy sobie Tutaj to ramię zmieniać na jedno bądź drugie, w zależności co chcemy. Czy chcemy mieć jedną i drugą broń, czy chcemy mieć... Jak to się nazywa? Czekan? Tak?
A, to co się tak wbija?
No. Chyba tak, ale słuchajcie, to jest bardzo delikatne. Tak mi się wydaje. Jak powiedziałem źle, to sorki. A patrzcie, takie ala serduszko. Możemy sobie to włożyć tutaj. Zobaczmy, gdzie jest wycięcie. Tutaj w tę stronę. Możemy mieć na... Widzicie, jak są dwie bronie. Możemy to wyjąć i dać sobie to w ten sposób. Nie wiem, co według Was lepiej wygląda. Według Ciebie?
To.
To?
No, no bo ma różne tak.
Zostawiamy? Dobra, dociskamy i zostawiamy troszkę to lata. Zobaczmy sobie teraz od samego dołu, aż po samą górę. Tak wygląda nasza podstawka. To słuchajcie, jest w pełni plastikowe, ale to jest taki troszkę ala mięciutki plastik. Mamy tutaj napis Tomb Raider, tak wygląda ta zieleń, ta cały monument, tak to się tutaj prezentuje. Spasowanie naszej figurki jest dosyć dobre, aczkolwiek ona troszkę się tutaj gibie na tej stopie. Tak to wygląda. Tutaj dwie kabury mamy puste, ze względu na to, że możemy to sobie włożyć tutaj. A tak to wygląda z tej strony. Plecak. Włosy są całe, bo wszystkie włosy, jak są w figurkach robione w ten oto sposób, mają tendencję do tego, że się w tych wszystkich obwolutach łamią. A najbardziej właśnie w tych kartonowych, bo ostatnio też miałem figurkę z którąś z figurek, która właśnie też się jej włosy złamały. Tak to wygląda tutaj. Tak się prezentuje. Tak wygląda ta broń. I to jest twarz.
Taka zdenerwowana.
Twarz ma, słuchajcie, taką raz, że zdenerwowaną.
I chłopak.
A dwa. Twarz, zobaczcie, jak podświetlimy, bardziej wygląda tak. Pokażmy tu pudełko. Na pudełku ona troszeczkę inaczej wyglądała. Zobaczcie, tak mamy tu, tak ona wyglądała tutaj. No może w sumie podobnie. Ona ma taką minę, jakby miała zatwardzenie. Troszeczkę, ale ogólnie nie wygląda to, słuchajcie, źle. No z daleka w sumie na tym podświetleniu wygląda ta twarz jeszcze gorzej, ale samo wykonanie figurki wydaje mi się, że jest dobre. Standardowa półka cenowa, standardowe wykonanie w przypadku Dark Horse'a, więc tutaj w tej cenie chyba więcej wymagać się nie da, moim zdaniem. Zobaczmy sobie teraz wagę oraz wymiar naszej figurki. Co do wymiarów, no to sprawdzimy sobie podstawkę, która wygląda w ten oto sposób. 21,5 cm, słuchajcie, na 15 cm około. Sama wysokość naszej figurki, bardziej gdzieś mierzymy, dokąd ją mierzymy?
To było...
No włos, takie 23 cm gdzieś będzie miał, około 23 cm. Co do samej wagi, jest ta upieprzona waga, która nie działa. W Planeta Prezent ostatnio w materiałach, słuchajcie, ona nie da rady, bo to, co na nią kładliśmy, o, działa. Okazało się cięższe, ona ma limit 5 kg.
Może coś innego zainwestujemy, zobaczymy. Mamy 815 gramów figurki, więc możecie sobie sprawdzić ze specyfikacją, jaką otrzymujemy tutaj od producenta przed zakupem. I tak, słuchajcie, w pełni prezentuje się nasza figurka. Ostateczne wnioski są, wydaje mi się, że pozytywne.
Nie jest taka ładniejsza niż tamta ostatnia.
Ładniejsze niż tamta ostatnia to na pewno i w ogóle podoba mi się, jak się figurki prezentują tutaj na tej ściance. Ładnie to wygląda i fajnie też będą wyglądały zdjęcia. Jeszcze chcemy troszkę nad oświetleniem popracować, zobaczymy, chyba że to zamknę wszystko w pizdu, ale jeszcze nie wiem. Więc jest bardzo dużo skrajnych emocji. Ale figurka wygląda git. Czy teraz będą jakieś filmy dodatkowe? Na pewno pojawią się dwa filmy z Planeta Prezent na czas urlopu i wakacji, więc tutaj będzie troszkę mniejsza aktywność i tak jest mała, ale będzie jeszcze mniejsza. Taka informacja parafialna z wielką ilością emocji. Żadnych Q&A-ów, innych takich specjalnych materiałów jak w zeszłym roku nie planujemy, bo mi się nie chce. Tak więc tyle w tym materiale. Łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i czekam na komentarze. Jeżeli ktoś był skłonny do zamówienia tej figurki, to na dole jest link do sklepu wraz z kodami rabatowymi. No i cóż, tyle w temacie. Trzymajcie się, cześć!